Dobry, ja jestem Wzburzony i w tym odcinku chcę pokazać, jak wygląda gra na serwerze e, prywatnym WebMetin. Jest to serwer e, Medium Hard. E, ma niecałe dwa miesiące, powstał piątego czerwca dokładnie. E, jest e, dwieście pięćdziesiąt leveli, ale jak na razie ma- dwieście pięćdziesiąt ma tylko jedna osoba. Nie wiem jakim cudem, bo naprawdę trzeba się sporo namęczyć. Tutaj są jeszcze jakieś rankingi P V P, gildii i gladiatorów. Jeszcze nie wiem dokładnie, o co z tym tak chodzi. No i co? No i pokażę może, jak to wygląda w grze. Jestem aktualnie w Grocie Wygnańców V dwa. Mam e, dziewięćdziesiąty szósty level e, Wojewody. Może zademonstruję, jak szybko tutaj się po prostu expi. Zobaczmy, teraz mam czterdzieści osiem przecinek dziewiętnaście procent. Aktualnie nie mam żadnego P D K ani nic. Czyli doszło mi jakieś zero przecinek osiem procent, tak? Czyli jak widać, exp na wyższych levelach nie jest zbyt wy-, y, szybki. Pokażę jeszcze, jak wygląda M jeden. Ogólnie nie mam zbyt wielkiego doświadczenia, jeśli chodzi o prywatne serwery, ale postaram się coś opowiedzieć. Tutaj mamy też właśnie taką fajną opcję teleportacji, gdzie możemy się przenieść do wszystkich miast na różne ekspowiska, jak Atlantyda, Lochy Pająków, z tym, że na tym serwerze nie ma V jeden, jest od razu V dwa. Są też mapy na jakieś wysokie poziomy, ale jeszcze nie było dane mi ich po prostu zobaczyć. Tutaj widać jakieś sklepy. I ogólnie E Q na takie niższe levele można sobie zakupić, y, u tych wszystkich handlarzy, nie ma z tym raczej problemu. Dopiero później, y, trzeba zbierać właśnie takie ulepszacze, jak tutaj mam jakieś białe kryształy, czarne kryształy, tego typu rzeczy i, y, później ulepsza się u kowala na te wszystkie epickie itemy i tak dalej. O, na przykład taka branza i ulepsza się nią na bransoletę smoka. O, tu mnie jakaś perła bije. Ale sobie uciekniemy. Nie uciekniemy. No niestety.
To jakiś egzekutor bitewny. O, i na przykład u handlarza zbrojami można sobie kupić nawet zbroję Boga Smoków praktycznie za nic. Yy, u handlerki różności są wzmianki, także wybunowanie jej to też nie jest wielki problem. No i takie tam rzeczy. Mm, ciekawa mapa na tym serwerze yy, jest kopalnia. Jest to taka mapa, w której po prostu Yy, nikt nie może nas tam atakować, więc można sobie spo-, swobodnie wydobywać rudy. I jak widzimy, tych rud troszkę tutaj jest. Jakieś są dodane też nowe rudy, których ja przynajmniej nie kojarzę. Żyła insygnii króla, jakieś tam smocze łzy i tego typu rzeczy. Także wygląda to sympatycznie. Yy, i, i co też ciekawe, yy, kilofy. Mm, na przykład, żeby ulepszyć go tam na plus jeden chyba, potrzeba tylko dziesięć punktów, a nie tak jak to było, że chyba tysiąc, tak? Więc można to sobie całkiem szybko ulepszyć i wiadomo, jak kilof ma tam lepszy stopień ulepszenia, to lepiej się nim wydobywa, tak? E, no i tak. Mm, a i można tu, y, znaczy powinno się tutaj wydobyć tysiąc sto tych właśnie żył niebiańskich łez, bo dzięki nich można sobie, y, nim można sobie wyzr-, zrobić taki pas z niebiańskich łez, który później ulepsza się też na pas smoka. Także bardzo fajny item. Przydaje się. No i może pokażę jeszcze jakieś inne mapki. Nie wiem, na przykład, o, może Warp Center pokażę. Jest to taka mapa, na której, e, są różne takie dungeony, jak coś w stylu D T na przykład. E, I mamy tutaj takie, e, hmm, taką komnatę rycerskiego pająka, coś takiego. E, trzeba na niej zabić po prostu pięć pajączych jaj, któ-, takich jakby metinów, które mają dość tam niewielką ilość H P i później respi się, e, właśnie rycerski pająk. Jest to taki... Ma on po prostu mały atak, jednak dosyć dużą ilość H P. I może być przez to ciężko go ubić. Ja chyba już nie mogę tu wejść, bo mam za duży level czy coś, nie wiem. Nie jestem pewien w sumie. A, i na serwerze bardzo ciężko jest o yangi, przynajmniej moim zdaniem. E, I dropią właśnie takie monety. Niebieskie monety na przykład. pięćdziesiąt ka, dziesięć ka, dwadzieścia ka. Je się sprzedaje u handlarza. A natomiast bronie, które dropią, są warte tylko dwadzieścia yang, także za nie nic się nie zarobi. Tutaj jest jeszcze jakiś tajemniczy labirynt.
Aha, chyba mam też za mały poziom z kolei. No nic. No i tak to w zasadzie, to w zasadzie wygląda. Są też jakieś właśnie nowe bronie, ostrze władcy, które później się ulepsza na taki ostrze niebios, coś takiego. O, tutaj też jest jakiś król minotaurów. Tylko że to, no też trzeba sto osiemdziesiąty poziom właśnie. Hmm. Co by tu jeszcze można pokazać? Jakiś tutaj Son Piejąk. Hmm. A i co do skilli, mm, robi się je dosyć łatwo, ponieważ u, u tych trenerów, u których normalnie bierze się umiejętności, em, są takie instrukcje, które podnoszą poziom na przykład z M jeden na M dwa jedno i te instrukcje kosztują tylko jeden K, więc dosyć łatwo to można zrobić. No i kamienie duchowe kosztują, e, dziesięć tysięcy, czyli też niedużo. Tutaj jest na przykład starzec i u niego można kupić itemy do ślubu. E, I na ślubie dropi też, znaczy dostaje się, mm, taką, takie pudełko miłości, coś takiego. I z niego, y, dostajemy losowy przedmiot miłosny, na przykład tam bransoleta miłości, która tam zwiększa expa parze na dwie godziny, także fajna sprawa. Na trzy godziny, przepraszam. No i tutaj zobaczmy jakieś rzeczy w sklepie. O, i na przykład u Ari Jung można sobie kupić, y, fryzurki z item shopu. Znaczy, no wiadomo, tutaj nie są one w item shopie, ale normalnie są. I tu jest właśnie ten wielki mistrz taktyki, u niego kupuje się różne książki. No i mm, tutaj mamy te właśnie instrukcje. O, i jeszcze strażnik bronią. Tutaj możemy na przykład sobie Riba kupić. No ale oczywiście tych broni na wyższy level nie dostaniemy. Ogólnie serwer jest tak troszkę skonstruowany moim zdaniem, żeby po prostu szybko pominąć, e, te niskie levele, no i od razu sobie tam pograć na tych wysokich, tak. Tak to mniej więcej wygląda. Tutaj też jest taki trener walki i u niego się chyba robi, em, te pojedynki P V P, ale trzeba mieć setny level, żeby w ogóle tutaj zacząć. Tutaj jest jakiś ranking, jakiś Rafał ma pierwsze miejsce, widzę. No ja oczywiście nie mam statystyk. A i za, yy, z tego co się orientuję przynajmniej, za wygrane walki u tego trenera dostajemy te punkty P V P i później można je wymienić właśnie tutaj w sklepie na różne takie ciekawe itemy, jakieś ubrania, jakieś pieczęcie, yy, fryzura rekruta, pierścień expa, takie rzeczy. Także ciekawie to wygląda. Szkatułki, jakieś reapery.
Także ciekawie. Tutaj jest jakaś wiedźma Monta, w sumie nie wiem, co ona nawet robi. Ciekawe. O, tutaj do setnego levela można sobie właśnie zresetować u starszej pani umiejętności. Także spoko. O, tutaj mamy jakieś wierzchowce dostępne pewnie w item shopie tylko. Bo na pięćdziesiąty level właśnie dostaje się takiego, jak tutaj widać, młodego wilka. No i można go sobie podszkolić. On tutaj ma jakieś statystyki i dodaje H P, na przykład na dwudziestym czwartym poziomie on mi dodaje tysiąc dwieście H P. Także fajna sprawa. Tutaj jakieś też feniksy, one pewnie jakieś lepsze rzeczy dodają, nie wiem w sumie. U konia można takie kupić, ale to są chyba bezużyteczne w zasadzie, ponieważ koń nie traci życia. Znaczy nie życia, tylko głodu. Jedyne co traci głód, to właśnie te pety. I tutaj mam taki owoc dla peta i można właśnie sobie nakarmić. Tylko że no mój jeszcze nie jest głodny oczywiście. Tutaj jest jakiś pomocnik starzeń też. Widzimy jakiś konkurs O X, event Zuo. Event nie jest aktywny. O, i tutaj ciekawa rzecz. Mamy y, wieżę demonów w M jeden. Ostatnio jakoś udało mi się dziwnym sposobem dostać do tego Metina walki i go ubić na szamance. Znaczy, tak troszkę pobić. Ale widać nie zniknął jeszcze. Ciekawe. No i w D T można od razu wejść na drugie piętro. Ogólnie nie ma tutaj kowala, ponieważ nie jest jakoś on potrzebny yy, w D T. Mm. I nie ma limitu czasowego w D T, także nie ma jakiegoś tam stresu na pieczęciach, że, że musimy gdzieś na chwilę wyjść i yy, no wiadomo. I nie możemy po prostu. Także przyjemnie. No i bardzo cenna jest tutaj szkata umarłego rozpruwacza, ponieważ z tego co się orientuję, to tylko z niej można dostać um, trujący miecz trutę. No i tak ten serwer właśnie wygląda. Także zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie.